Siemanko, moi drodzy, to jest Szymon Norek, słuchajcie. Dzisiaj pomówimy sobie o kolejce 26. Jeden mecz za nami niestety, no bo zapomniałem wczoraj nagrać filmiku, przyznam się szczerze. Słuchajcie, Górnik wygrał 3-2 z Cracovią. Górnik grał naprawdę dobrze. Bramki Jimenez, Erik Irka, po prostu fenomenalna bramka. Bym powiedział nawet stadion świata. Peskowicz bez szans. I Cracovia ten mecz przegrała. Nie pomogły nawet bramki Lopeza ani Helika. Podwyższył to jeszcze nowy nabytek Wasilantopoulos. Przechodzimy teraz, bo za chwilę startują mecze, chciałbym zdążyć do dzisiejszych meczy, jutrzejszych i jeden poniedziałkowy. Za chwileczkę o 15 Arka Gdynia podejmie jakże niespodziewaną drużynę Wisłę Płock, bo ona ma takie formę, ma taką niestabilną, tak? Ostatnio wygrana w Krakowie 2 tygodnie temu, no ale ostatnio no, przegrali z Rakowem, tak? Więc w tygodniu, więc no tak to jest Ekstraklasa, tego nie zrozumiesz, tak? Człowiek tutaj nie zrozumie Ekstraklasy. Więc Arka Wisła Płock. Moim zdaniem stawiam tutaj na Arkę. Arka znowu wygra. I moim zdaniem stawiam tutaj 2-1 dla Areczki. Kolejny mecz o 18:00. Dzisiaj dobre mecze, no, naprawdę dobre mecze. KGHM Zagłębie podejmie Lechię Gdańsk. Lechia, która przegrała. Jakby nie mówić, przegrała z Legią Warszawa. Lechia, która nic nie grała. Duszan Kuciak znowu ratował tą drużynę od większej straty bramek. Proszę Państwa, tak nie może być. Po prostu Legia jak na razie jest jak taran, ale spokojnie poczekam na 14 marca. Wiecie, o co chodzi. Ale to mu powiem, myślę, powiem sobie w piątek. I to w piątek tą kolejkę omówimy. Kolejny mecz. Także ja tutaj stawiam, przepraszam, Zagłębie Lechia, stawiam tutaj na Zagłębie oczywiście. Zagłębie to wygra 3-0, na bym powiedział. I teraz hit sobotni. Jagiellonia Białystok, Śląsk Wrocław. Proszę Państwa, remis. Dlaczego? Jagiellonia po zwycięstwie, Śląsk po zwycięstwie. Nie może nikt mieć drugiego zwycięstwa w Ekstraklasie, bo to jest Ekstraklasa. I tego nie zrozumiesz. Także Jagiellonia Śląsk 2-2. I przechodzimy do niedzielnych meczy. Tu też hit kolejki.
Raków Częstochowa, Pogoń Szczecin. W Bełchatowie Raków podejmie Pogoń Szczecin. Pogoń, która przegrała z Jagiellonią. Moim zdaniem Raków znowu pokaże u siebie klasę i ten mecz wygra 2-1. Wisła Lech. Hit kolejki. Hit hitów naprawdę. Wisła Kraków, Lech Poznań. W Grodzie Kraka Wisła podejmie Lecha Poznań. Moim zdaniem Lech ten mecz wygra, Lech jest w formie. Fakt faktem, Wisła również jest w formie, <clears throat> ale Lech ma lepszych zawodników moim zdaniem. I Lech wygra, straci jedną bramkę, ale wygra tak jak kiedyś Sogiecka strzelił. 1-3 dla Lecha Poznań. I przechodzimy do meczu ostatniego w niedzielę. Moim zdaniem też hit, bo spotka się mistrz z Legią. Legia Warszawa, Piast Gliwice. Na Łazienkowskiej. Legia podejmie Piasta. Moim zdaniem Piast jest w stanie wygrać, natomiast Legia jest w formie. Moim zdaniem remis 1-1. I ostatni mecz poniedziałkowy o 18:00. Korona Kielce, ŁKS Łódź. Korona bez formy, ŁKS wygrał ostatnio z Zagłębiem. Moim zdaniem Korona to przegra 0-2. Moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ktoś nie dał suba, zostawcie suba. A ja za chwilę będę oglądał Arkę z Wisłą Płock i oby Areczka to wygrała. Także trzymajcie się do piątku. Na razie.